Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Fortnite ze Skwarą.
Siema.
Dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a, no to już mówię, ale zrobimy sobie challenge tylko helikopter challenge, czyli nie możemy w ogóle się poruszać. Oczywiście możemy tam wziąć sobie jedną, dwie bronie, ale to bardzo szybko, od razu jak wylądujemy i idziemy do helikoptera, już nie wychodzimy z niego. I co? Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Jak tak, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, żeby żaden odcinek was nie omijał. I lecimy już do odcinka. Dobra, lecimy już na helikopter. Bierzemy... Chyba Igor nie wie jeszcze do końca, o co chodzi, ale bierzemy pierwszą lepszą broń, jaka jest na daleko, która będzie, i wsiadamy do helikoptera i już nie możemy z niego wysiąść. Chociaż, że nie będziemy mieć paliwa, to możemy sobie na stację stanąć. Zatankować. Ale tylko zatankować. I w sumie ponaprawiacze. Dobra, to chodź jednak, Igor, do helikoptera. Zmieniamy trochę zasady.
No.
Idziemy do helikoptera, szybko lecimy na stację, po karnistry i naprawiacze i już nie wysiadamy.
Biegnę.
Dobra. Pozwól, że ja to zbiorę, bo ekran jest mój nagrywany, to żeby się widzowie nie nudzili. Ty zostań w tym. Szybko, tylko przelutuję to i lecę do ciebie. Mam kanister pierwszy.
Są jakieś palniki?
No właśnie w tym jest problem, że nie. Może podlecimy jeszcze na jedną stację, wiesz? Może jeszcze coś z tyłu znajdę.
W środku widziałeś?
Byłem w środku.
Dobra. Lecimy dalej. No, tak.
Typ tam jest.
Dobra, już przestań tam, koła. Gdzie?
Na dole, na stacji jest.
Szkoda, że tu nie da się strzelać z helikoptera, że nie mam żadnej bomb.
Leży.
Cholipka.
I nie wejdę.
<laughs> Nie no, super, super. Dobra, lecimy do następnej gry. Lecimy po kolejny helikopter. Mam nadzieję, że tam będzie, bo nigdy go tam nie widziałem. Zostawcie lajka, może się uda, żeby algorytm o mnie też przy okazji nie zapomniał, że żyje. Tutaj mamy piękną flagę Ukrainy. Tam o. Piękna. Beautiful.
Jest.
Dobra. Olipka. Jakieś żółte malowanie dziwne. Jeden kanister. Drugi kanister. Beczka. Mam jakąś broń dla ciebie. Masz broń jeszcze tutaj chyba była. Nie, nie ma. A nie, jest. To jeszcze tutaj zobaczę, czekaj. Czy tutaj nie ma żadnej skrzynki? Kiedyś tu chyba były. Dobra, chyba nic tu nie ma, chociaż z tego może wypaść. Naprawia, czy nie może?
Ktoś chyba zaatakował lamę.
Nie gadaj.
No.
Dobra, już.
Są tam chyba ludzie.
Jest jeden kanister.
Okej. Ten jakiś naprawiacz by się przydał.
Leczenie. Nie, tu jest skrzynka, no to jej nie mogę chyba wziąć.
Nie no, możesz wszystko otwierać, tylko szybko.
Typ! Leży!
Nice. Chodź do mnie, to już.
Nie widzę tu nigdzie. Iść już? Do ciebie?
No jeszcze chwilę.
Naprawiacza nie ma. No nie.
To weź tu chodź może.
Już czekaj, tylko się... Dobra, idę.
I weź tu wsiądź.
Mam railguna i skaner od tego typu.
O, wsiądź tu obok mnie. Obok mnie tutaj do helki.
Co?
Tu obok mnie. Dobra.
Czekaj.
To niech opadnie. Okej. Kolejny typ.
Gdzie?
Słyszę kroki tam gdzieś.
A to chyba boty. Ej, tu jest stacja!
A, dobra. Nie, bo myślałem, że typ.
I się nie myliłeś, są tu typy. Bo strzelają w nas.
Wiem.
Są. Dobra, szybko idę po palnik.
Mamy wielki problem.
Jest więcej pali tych kanistrów.
Typ.
Nie ma palnika nigdzie. Leć po mnie!
Wybuch.
Nie, to się nie ruszy. O nie, typ. Posłonia.
Dobra.
Też.
Wiesz co? To chyba nasz koniec.
Co?
To już nasz koniec.
No nie.
Kolejne podejście. Mam nadzieję, że tym razem się uda, bo to będzie chyba <laughs> najcięższy challenge, jaki do tej pory nagrałem. W sensie z tych nowych, czyli z tych dwóch poprzednich. W sumie jednego poprzedniego, bo dwa filmy temu nie było challenge'u. Ale jest czołg. Nie doleciałem, super. Dobra, biegnę.
No.
Szybko lutuję.
Żeby był chociaż jeden palnik, bo wtedy będziemy mogli go napełniać.
No. Mam kanister jeden. O, lipka. Mam kanister numer 2. Super rift, ale po co mi tu rift?
No nie. A nie bierzesz tych nalotów?
Nie wiem, mam złotego railguna i skaner.
A.
Mam miejsca na nic.
Chyba... To jest P... Nie, to jest PM.
Też na P.
Ta stacja jest już Ta stacja jest już przelutowana.
O nie.
I typy są obok.
No, szybko!
Idę. Gdzie ty jesteś?
Od tyłu, od tyłu.
Leć! O nie.
1! 1! 0!
Zero! Gdzie ja poleciałem? O, żyję.
Ja żyję, do wody wleciałem.
A ja się nie mogę ruszyć.
No.
Dwa samochody na mnie jadą.
Co jest?
Czy ty się nie umiesz zabić? No nie wierzę.
<laughs> No patrz!
To wyceluj.
No wycelowałam! I ta kropka jest prosta.
No to zrób to z auga. Zrób to z auga, zrób to z granatnika.
Nie, żeby ammo nie mieli.
Potem się okaże, że strzelisz, a to nie wybuchnie. Dobra, strzel w to. Strzel w to. No i strzel w ten kanister, bo ci nie starczy. No brawo.
Dobra, tym razem lecimy znowu. Wiecie po co? Nie zgadniecie. Po helikopter. Tego nikt się nie spodziewał. Dobra. Szybki lód. Czy tu serio nic nie ma? Dobra, jest jeden kanister. Odbijacz.
Mogę wyjść, bo zauważyłem czerwoną skrzynkę z amunicją, gdzie często jest palnik.
Zaznacz mi ją, to po nią pójdę. Często, ale nie zawsze.
No, powiedziałem często, nie zawsze.
No nie, no wiem.
Nic cię nie okłamałem.
Palnik! Palnik!
Masz?
Ma palnik! Nigdy się tak nie cieszę z palnika!
A masz paliwo?
Jeden kanister, jeszcze idę sprawdzić. Ale palnik!
Już. Tylko muszę sobie wziąć jakąś broń jeszcze. Dobra, lecę.
Szybko!
No, leć!
Wchodź! O nie.
Nie, dobra, tu nie leć.
Masz broń? Masz broń?
Rewolwer. Szary.
A czekaj, oni uciekają. No to teraz ja bym lutował.
Dobra. Tylko pozwól,
I widzę...
że ja pójdę tylko napełnić palnik.
O, palnik.
Ja pójdę tylko napełnić.
Ja też mam palnik.
Dobra, już wsiadam.
Pomysł, podejść po prostu na maksymalną wysokość, jaką możesz i będziemy tam czekać. O,
Naprawiaj może tankę.
pręd, to ma zepsute hitboxy.
A, my ze strefy wylatujemy. Tylko jak tam wlecieć, jak oni od razu strzelają. Cholipka. Opuszczona stacja. Kurde.
Jest kanister. Kolejny kanister.
Nice.
Mam 300 paliwa w ekwipunku.
Okej. Dobra, widzowie, ja pójdę po tą broń, bo nie chcemy tego przegrać.
Typ! Typ!
Gdzie?
Ale typ.
Gdzie?
Za tą skałą. Za tą skałą.
Dobra, wiesz co?
Tam. O, strzela nawet we mnie.
Chodź, chodź.
Więc lepiej chodźmy do tego helikoptera.
To jest dużo stacji, na którym nikt nie lata prawie.
Typy.
A, jednak lata.
No to nie mamy gdzie uzupełnić palnika.
Co jest?
To...
Co to było? Ej, ty to widziałeś?
Jak on wybuchł?
Nie wiem, ja się chciałem cię zapytać, co ty robisz, bo ty robisz takie kółka.
No bo właśnie ja mówiłem, co jest, bo to się kręciło i leciło bardzo szybko, jakby to się miało zepsuć.
I tak leciałeś szybko.
Nie, czekaj, nie niszcz, nie niszcz.
To tak, żegnaj, ja się... Co?
Czekaj, widzowie, wy to widzieliście, że to nie nasza wina, że tak było zepsute. Kręciło się, ja nic nie klikałem, wleciało w drzewo, nagle się zniszczyło, jakby to miało 0 HP, więc to nie nasza wina, więc myślę,
Tam może być helikopter.
że... Gdzie jest helikopter?
Może tam być, bo tam jest posterunek, ale nie jestem pewien.
To widzowie, postaramy się tam polecieć i nie możemy żadnej broni wymienić, ani żadnej rzeczy w ekwipunku, ale możemy już normalnie chodzić, bo to nie nasza wina, że to się zaczęło kręcić z mocą 500 km na godzinę i zniszczyć.
Przed łódką! Jest tam?
Nie ma. Aha, z tyłu? A, z tyłu.
Nie, z przodu.
Nie, z tyłu. Subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa!
Dobra.